Szukasz solidnego i trwałego ogrodzenia dla swojego domu? Wybierz sztachetki metalowe od sztachetki kropka p l. Postaw na jakość i niezawodność. Postaw na w w w kropka sztachetki kropka p l.
Arek Wrzosek po K S W dziewięćdziesiąt cztery. Bardzo szybka, krótka walka i pewnie niewiele możesz o niej powiedzieć, co?
No, można by na przykład taką analizę zrobić dziesięciominutową, ja tak uważam, bo tam się dużo wydarzyło i tu nie ma się co śmiać, bo naprawdę, bo zobaczyliśmy, jak zacząłem, a jak Artur przyjmował kopnięcia, jak, yy, co sobie wymyślił, jaki był plan jego, ruszyć na mnie z Supermanem i jak później yy, ja reaguję, jak ktoś na mnie leci, to tam się dużo działo.
Jak skończyłeś? Wiesz co, interesuje mnie ta technika obalająca za głowę i na matę. Gdzie się tego nauczyłeś?
<laughs> W lesie, nie no, powiem ci szczerze, że chciałem na pewno, chciałem, yy, chciałem uderzyć pewnie kolano, yy, złapałem go za głowę, ale no jakoś tak noga mi nie zapracowała i rzuciłem <laughs> na ziemię.
Jak Pudzian lubisz łapać i rzucać.
Tak, łapać, rzucać, dokładnie. To był taki typowy, no kurde, w końcu robię M M A.
Arek, jak wyglądał ten początek? Bo gdzieś w tłumie ludzi bardzo ciężko było dostrzec tę pierwszą akcję Artura. On wpadł w ogóle z jakimkolwiek ciosem, czy jak to w ogóle wyglądało?
No mówię, Artur z tego co później słyszałem, no chciał zrobić Supermana i tylko że też ja w tym momencie kopałem, wpadł mi na nogę i mnie nie trafił. No i poleciał jakoś głową. No myślę, wiedziałem, że muszę być na stand-by od początku i taki skupiony, no bo będzie na pewno coś kombinował od początku. Raczej nie sądziłem, że będzie chciał się ze mną badać. Wiedziałem, że ruszy i, i po prostu czekałem z czym. No wymyślił sobie Supermana, mógł, mógł to być dobry pomysł, tylko nie wiem, no, no taki miał pomysł.
Arek, ja wiem, że dużo się mówi o, o presji i tak naprawdę każda walka prawdopodobnie wygląda tak samo, ale czy ona dla ciebie niosła szczególny ładunek emocjonalny? Mówię też w stosunku do tej walki z Iwanem Witasowiczem, bo tak jak ci powiedziałem, ta walka rozgrywa się na zdecydowanie wielu więcej płaszczyznach, płaszczyznach niż e, tylko sport, ale właśnie ta e, szeroko pojęta popularność, którą też masz ty i Artur.
Tak, to była inna walka. Na pewno gdzieś inne podejście do niej miałem. Czułem, że no kurde, tutaj jest dużo do stracenia, nie? Jeśli chodzi o pozycję taką moją sportową w K S W. I tak, czułem, że to jest troszkę inny kaliber walki, ale no emocje były tak naprawdę teraz takie same. No było też, no stres był zawsze, jest oczywiście i jak zawsze to zadziałało tak jak powinno, czyli ten stres się w-, zamienił w dobre emocje, takie pozytywne, e, jeśli w kontekście walki. E, Myślę, że każdy, kto będzie zmierzył się z Arturem, będzie też czuł się inaczej. No z Arturem trzeba troszkę na tych konferencjach coś tam pogadać, coś trzeba e, poopowiadać śmiesznego i na szczęście Artur robi całą robotę. E, no i też trzeba ważyć słowa, no bo mogą później zostać, mogą się źle zestarzeć.
Szczególnie, no wiesz, jak walczysz z Arturem, za dużo powiesz, a potem, a potem przegrasz, tak jak, nie wiem, no chociażby Mariusz Pudzianowski.
Ja wiem, że ty weźmiesz absolutnie każdego rywala, bo jesteś prawdziwym wojownikiem, ale teraz, gdybyś mógł wybrać typowego stójkowicza, nie wiem, jak Michał Martinek, czy grapplera jak Ricardo Prasel, to byś wziął właśnie Prasela na przykład, żeby udowodnić, że już jesteś pełnoprzekrojowym zawodnikiem M M A?
To tak dwie takie skrajne, da, rzuciłeś yy, dwóch skraj...
Tylko dla przykładu.
Tak, no skrajnych zawodników. No to ja tak wypośrodkuję, już to wcześniej mówiłem, ja bym sobie bardzo chciał zawalczyć na K S W sto i teraz potrzebna duży, potrzeba dużego nazwiska, no ale jak już mamy zdejmować ten parasol, to potrzeba dużego nazwiska, które z, zostało zbudowane na podstawie zwycięstw i kariery w M M A, także ja tutaj rzucam pomysł, mówię, to nie jest jakieś tam wyzywanie buńczuczne do walki, K S W sto, Wrzosek Bajor.
Ależ to jest walka. No my zdecydowanie czekamy.
Ja najbardziej.
Arku, jak będziesz świętował to zwycięstwo, tą dzisiejszą wiktorię? Na pewno nie ma kontuzji po tej walce, także chyba potańczysz.
No właśnie, ręka mnie boli, tańczyć nie wiem, czy będę. Yy, nie wiem, jutro wracam do Warszawy. Dla mnie najlepszym, najlepszymi wakacjami po walce jest spędzanie czasu w Warszawie, bo tam się najlepiej czuję, a bardzo dużo wyjeżdżam w trakcie przygotowań, to wakacje w drugą stronę.
Mhm. A czy ten pomysł na Szymona Bajora, on urodził się dopiero w, w tym momencie, kiedy znokau-, znokautowałeś Artura Szpilkę? Czy miałeś już przed tą walką takie marzenie, że jeśli wygrasz ten pojedynek, no to będziesz gdzieś tu mm, orędował takie starcie?
Po pijaku z trenerem wymyśliliśmy sobie. Nie, no ale tak się, tak mniej więcej, no nie po pijaku, ale, ale to gdzieś tam się zrodziło podczas no jakiś, wiadomo, skupiasz się, każdy gada, skupiasz się na walce, nie obchodzi mnie co później, ale to tak się tylko gada do mediów, a tak naprawdę już sobie układaliśmy w głowie, co będzie, jak wygram, z kim by tu zawalczyć, żeby nie było znowu pierdzielenia, że ja walczę z samymi stójkowiczami, albo że nie wiem, że K S W to mnie hoduje. Uważam realnie, że w ciągu kilku lat mistrzostwo, czy z Philem, w walce z Philem De Friesem, czy nie, jest w moim zasięgu i fajnie, myślę, że pięć zero rekord to już jest czas, żeby zacząć taki marsz po to i no i tak w sumie stwierdziliśmy, no i co, będziemy brali po kolei każdego z rankingu, a Szymon Bajor to jest wielkie nazwisko. I druga sprawa też, no gala K S W sto, tam nie mógłbym zawalczyć z byle kim, e, z zawodnikiem, nie wiem, który walczy w kratkę, ma ósme miejsce w rankingu, dlatego zaproponowała, proponuję takie nazwisko, doszliśmy do wniosku z trenerami, że jestem w stanie zawalczyć z każdym z rankingu, ale żeby to miało sens na K S W sto, no to Szymon Bajor, były pretendent, wielki zawodnik, no, czołówka od wielu lat naszej wagi ciężkiej. Myślę, że to będzie dobry pomysł.
Czyli ty już jesteś po słowie zarówno z Maciejem Kawulskim, jak i Martinem Lewandowskim, że twoja postać pojawi się na karcie. K S W sto oczywiście.
Przewinęło się to podczas rozmów o nowym kontrakcie, który podpisałem i, i tak, no, było to takim moją prośbą, że jak się wszystko będzie dobrze układać, to żeby pamiętali o mnie. Zresztą, no, pomogę trochę zapełnić halę.
Jak oceniasz dzisiaj postawę Michała Turyńskiego? Bo on powiedział, że oczywiście nigdy by nie odrzucił takiej walki z tobą, ale wie, że teraz jej nie dostanie. Niemniej jednak zapowiedział, że zrobi wszystko, aby cię ścigać w tych umiejętnościach M M A i kiedyś się z tobą zmierzyć.
No to dawaj, Michał. Tyle mogę powiedzieć. Ścigaj, goń mnie i nie jest wykluczone, że zawalczymy. Eee, Michał wygrał dzisiaj walkę w parterze. Eee, myślę, że to go napędzi do treningów. Nie ma się co oszukiwać, nie jest najmłodszym zawodnikiem. Natomiast no, ciągle niebezpieczny i myślę, że jak, jak będzie się, tak jak powiedziałem wcześniej, przy ko-, okazji, kole-, przy okazji poprzednich walk, jak się będzie wszystko zgadzać każdemu i finansowo, i sportowo, i kibicom, i właścicielom, i nam, to, to jestem otwarty.
To ja nie mogę jeszcze o to nie zapytać, bo wy często stójkowicze mm, nie lubicie się po prostu z jiu-jitsu. Ty na razie nam tego nie pokazałeś. Jak to jest w twoim przypadku? Czy ty po prostu pokochałeś tę dyscyplinę, czy robisz ją no troszeczkę z przymusu, żeby nie odstawać w tym M M A?
Nie, robię, robimy M M A. E, mamy taki, e, taki profil klubu teraz po przyjściu trenera Jocza Bartka Femińskiego. Każdy zna ich e, e, style bazowe i wie, czego nas uczą, także no mamy mocno teraz zapaśniczo-parterowy team e, i jiu-jitsu robię i robię nawet w kimonach i nawet e, y, uważam, że <laughs> już teraz na ten moment jestem na pewno na poziomie tego niebieskiego pasa i tak może pół żartem, pół serio jakieś rubelki zbieram i kręcę się z chłopakami, robimy, bardzo mi się podoba to jiu-jitsu, coś nowego, sprawia mi radość, bo wiem, jak na przykład kogoś poddawać i wiem, co się robi już w tym jiu-jitsu, początki były ciężkie, także nie, ja nie jestem pokłócony z jiu-jitsu, nie śmieję się ze piżamowców, <laughs> tak jak to kiedyś może, może za mało lata się robiło i no i robimy jiu-jitsu i też jestem piżamowcem.
Arek, to może na koniec, podsumowując, spinając klamrę ten, ten wieczór i ten wywiad, bo wszyscy tu żyjemy dla sportu, dla emocji. Co dokładnie poczułeś, kiedy znokautowałeś Artura Szpilkę? Czy to był wielki kamień emocjonalny z serca, euforia, radość z nokautu? Co tobie w ogóle towarzyszyło w głowie?
No, pierwsze co jak sędzia przerwał, no to zjeżdża z ciebie całe ciśnienie tych trzymiesięcznych przygotowań, ulga, kurde, w końcu mogę do McDonalda iść, coś w tym stylu. A druga sprawa, no to też takie zakłopotanie, no bo nie, tak jak widziałem, Artur latał trochę po tej klatce, się nie zgadzał z przerwaniem. Przez gdzieś tam z tyłu głowy, przez ułamek sekundy mi się pojawiły jakieś już e, tutaj zarzuty środowiska, że gdzieś właśnie przy, wygrałem e, przez jakiś, nie, wiesz, przez błąd sędziego czy coś i mówię, kurde, czemu to tak wyszło, ale później patrzyłem powtórki, także no, nie ma się do czego przyczepić. Sędzia zrobił robotę, ja po prostu odłączyłem Artura.
Co tam Arturowi mówiłeś, bo dość długo rozmawialiście po, po walce.
No Artur się nie zgadzał z przerwaniem, a ja mówię mu, że go przepraszam, jeśli tak, bo poczekajmy na powtórki, daj sobie dwadzieścia minut.
Zobaczmy, jak to wyglądało i wiesz, i tyle. No, jeśli tak było, masz takie odczucia, jeśli rzeczywiście zaraz zobaczymy, że sędzia zrobił babola, no to, no to cię za niego przepraszam, no ale no co mam zrobić, wiesz, no to, to, to tak wygląda rozmowa.
A widzieliście się po tych dwudziestu minutach i rozmawialiście ponownie, czy już nie?
Tak, parę razy. No i Artur doszedł już tak w sumie do wniosku, że, że może tak zgadał, no bo był jeszcze, wiesz, po takiej delikatnej odcince.
No to co, tyle dzisiaj. Zwycięski, szczęśliwy, uradowany Arkadiusz Wrzosek, Arku. Co ja mogę powiedzieć więcej? No my czekamy na to starcie z Szymonem Bajorem i ciesz się tym wieczorem, bo to jest twoja chwila.
Dziękuję.
Dzięki.
Blachy Minda, firma handlowo-usługowa działająca na rynku od dwa tysiące piątego roku. Specjalizujemy się w sprzedaży markowych pokryć dachowych, oferujemy również profesjonalny sprzęt pozwalający nam świadczyć wysokiej jakości usługi doradcze i wykonawcze. Zapewniamy kompleksową obsługę od bezpłatnego doradztwa po wycenę, dostarczenie materiału i wykonanie pokrycia dachowego. w w w kropka blachy minda kropka p l.